Cześć, mam na imię Piotr, jestem masażystą, bodyworkerem i nauczycielem masażu. Pomyślałem sobie, że jest tak piękna pogoda, że po prostu trzeba nagrać jakiś film, w którym chciałbym Was zaprosić na intensywny kurs masażu Lomi Lomi, który będę miał okazję za niedługo poprowadzić, który potrwa 8 dni i odbędzie się w bezpośredniej bliskości natury, na wsi, w gospodarstwie agroturystycznym. Przez 8 dni będziemy uczyć się szczegółów technicznych masażu Lomi Lomi, ale przede wszystkim będziemy zanurzać się we wspierających jakościach hawajskiej sztuki dotyku, żeby potem z tymi jakościami wyjść do świata. Będziemy poznawać moc pradawnej wiedzy pochodzącej z Hawajów, uczyć się uzdrawiającego masażu Lomi Lomi Nui, a także masażu szamańskiego Kahiloa. Będziemy doświadczać otulających, transformujących jakości hawajskiej sztuki dotyku, a przede wszystkim doświadczać błogości, bliskości innych osób, no i uczyć się akceptować wszystko to, co się w nas w trakcie tych warsztatów i kursu zadziewa. Więc zapraszam Was serdecznie na moją stronę internetową pod adresem www.kahi.com.pl. Tam w zakładce Szkoła Masażu znajdziecie link do podstrony Kurs masażu Lomi Lomi. Na tej stronie znajdziecie szczegółowy program tego kursu, a także będziecie mogli przez tą stronę się zapisać na ten kurs. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, możecie do mnie zadzwonić, ja chętnie na nie odpowiem. Jak czujecie, przybywajcie. Do zobaczenia. Hej!